Mocniejszy. O Jezusku, co ty zrobiłeś, chłopie? Ale poszedł jak dzik w sosnę. Albo jak dzik w agrest raczej. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z najlepszego polskiego serwera na Robloxie, czyli PCD Polish Car Driving, proszę państwa. I dzisiaj przetestujemy sobie, tak jak obiecałem, maluszka w końcu. Jak maluch działa w tym momencie w PCD po zmianach, które w nim po prostu zaszły. A ponoć stał on się teraz trochę lepszy. Fajnie będzie tak co jakiś czas właśnie przetestować nasz podstawowy środek transportu, szczególnie że jest to samochód, którym jeżdżą wszyscy. To jest jedyny pojazd, którym wszyscy musieli jeździć tak naprawdę, żeby, wiecie, kaskę zarabiać. No chyba że ktoś zrobił challenge faktycznie na nowym koncie, że jeździ tylko z innymi ludźmi challenge. No to wtedy przepraszam, to wtedy faktycznie mógł ominąć ten samochód. Ale tak, jeżeli przyjmiemy, że raczej czegoś takiego nie było, to to jest jedyny samochód, gdzie każdy musiał tym jeździć. Więc fajnie będzie sobie to przetestować, jeżeli wam się oczywiście taki odcinek spodoba. Jeżeli chcecie mi pomóc w rozwoju tego kanału, proszę was o zostawienie łapki w górę, zostawienie suba, oczywiście jakiegoś komentarza nawet taktycznego, typu, dobra, to tak za 10 minut powiem wam, co możecie napisać i napiszcie to w komentarzu pod filmem, a jeżeli teraz chcecie coś napisać, to napiszcie taktyk. Okej. No, oczywiście możecie także wpaść na G2, Instagram, Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. I proszę państwa, jestem świadkiem po raz kolejny, jak boty nie dają sobie rady na zimowym update'cie, nie? Że to wygląda naprawdę w sumie śmiesznie, no bo patrzcie, jak to wygląda. Że ja sobie daję radę maluszkiem, a bot, kurczę, takim DHL-em nie daje rady, nie? To jest w ogóle śmiech na sali, fotomontaż. Dobra, lecimy sobie od razu po paczuchę. Ciekawi mnie w ogóle, kiedy na przykład tutaj ta fabryka w Darłowie się zmieni, nie? To jest taka ciekawostka w sumie, z której bym chciał, o której chciałbym się czegoś dowiedzieć. Dzisiaj mamy dwa główne cele na ten odcinek. Oprócz tego, że testujemy oczywiście malucha, moimi takimi celami jest sprawdzenie tego lewitującego obiektu pomiędzy Karwicami a Sęczkowem, bo już o nim pisaliście kilkukrotnie. Oraz szukamy Jarosława. A Jarosława będziemy gdzie szukali? W Starym Jarosławie prawdopodobnie, nie? Będziemy przeszukiwać tamtejsze domki w poszukiwaniu właśnie tego Jarosława, o którym pisaliście tyle w komentarzach ostatnio pod filmami, żeby nie było, nie? Oczywiście ja staram się czytać większość komentarzy i wydaje mi się, że większość komentarzy W miarę świeżych przeczytam. Aczkolwiek wiadomo, no nie uda mi się wszystkiego przeczytać, no i też nie o wszystkim uda mi się wspomnieć, czy nie o wszystkim uda mi się dosłownie powiedzieć na odcinku, nie? Chociaż, że czytam te rzeczy. Po prostu one gdzieś tam w mojej pamięci są i później mogę, nie wiem, dwa odcinki później sobie o tym przypomnieć, nie? Czasem bywa i tak po prostu. A czasem też jest na przykład jeden odcinek nagrany, zanim poprzedni się opublikuje, nie? Więc ta moja wiedza dopiero po drugim odcinku będzie zaktualizowana, nie? To też trzeba brać pod uwagę. Dobra, ale powiem wam, i już takie moje pierwsze wrażenia po powiedzmy 3 minutach jazdy tym maluchem, o dziwo, jeździ się całkiem przyjemnie, nawet w zimie. Może to przez to, że wiecie, że nie osiągamy tak wielkich prędkości, ale już nawet teraz, już w tym momencie jeździ mi się całkiem dobrze tym maluchem. Wydaje mi się, że jest faktycznie trochę mocniejszy. O Jezusku, co ty zrobiłeś, chłopie? Ale poszedł jak dzik w sosnę. Albo jak dzik w agrest raczej. Ja pierdzielę, ale poleciał chłop. A tam ale się dymy dzieją z tyłu dzisiaj. Okej, na tym DW205 to się w ciągu dnia naprawdę dzieje mocno. Patrzcie tu, jak ludzie jeżdżą teraz w zimie, nie? Gdzie powinni ludzie na odwrót tak naprawdę jeździć. Powinni jeździć, wiecie, tak zachowawczo, bardziej spokojnie. A tutaj odwalają jakiś szajs, co jest? Co jest? Dobra, jednak ten faktycznie klawisz B, macie rację, ten klawisz B tak działa trochę, że nas zatrzymuje. Dobra, bo gdzie my jesteśmy w tym momencie? My jesteśmy w Krupach, a to kurczę, Grzyb, to jest pod samym Sławnem, to jest kawał drogi. Dobra, będziemy w Starym Jarosławie, będziemy szukali Jarosława w takim razie. W Starym Jarosławie będziemy szukali Jarosława. No w ogóle z tego, co właśnie czytałem, to od soboty mamy zacząć jakieś oczekiwania na event świąteczny, nie? Z tego, co pisaliście. Możecie coś więcej napisać w ogóle? Coś o tym evencie? To ma być taki event w stylu zbierania tych jajek? Czy to ma być ten event zamiast tego halloweenowego, tak jak rozumiem, tak? Że będziemy też coś zbierać i będziemy mogli za to kupić samochód. No to ja bym chciał w tym roku szczerze na tym evencie jakby postarać się i zebrać tyle tej rzeczy, czy tyle tego, czego się będzie zbierać, żeby nazbierać na powiedzmy wtedy dwa samochody, a nie na jeden, tak jak ostatnio. No, chociaż to naprawdę, no dużo trzeba było tego nazbierać, faktycznie. Dobra, Stary Jarosław, proszę państwa. Jesteśmy w Starym Jarosławiu.
O, w ogóle tutaj ciekawe zabudowania, czekajcie. Te zabudowania takie po niemieckie trochę, kurczę, nie? Tak wygląda. Oho, tutaj tak, no dobra, tu ładnie to wygląda. Dobra, w Starym Jarosławiu szukamy Starego Jarosława. Działki blisko morza, okej. Ej, to jest faktycznie aż tak blisko morza już? Czekajcie. Ej, no dobra, to jest mega blisko morza. W sumie, w sensie Darłowo jest blisko morza. Ej, Darłowo jest serio aż tak blisko morza? Ej, dobra, to ja sobie nie wyobrażałem, że Darłowo jest aż tak blisko, szczerze. Dobra, gdzie jest stary Jarosław w Starym Jarosławiu? Mówiliście, że gdzieś na jakimś balkonie chyba, z tego co pamiętam. Więc będziemy przeszukiwać teraz stary Jarosław w poszukiwaniu starego Jarosława. Dobra, szukamy. Tutaj go nie ma bodajże, więc tu już sprawdziliśmy, proszę bardzo. Nie musicie na to patrzeć. Dobra, jedziemy dalej, przeszukujemy dalej stary Jarosław. Dzień dobry. To jak? Tutaj zajeżdżamy na przystanek. Zarzucamy awaryjkę, pyk, no i idziemy szukać. Halo, stary Jarosławie, gdzie jesteś? Halo, stary Jarosław, gdzie jesteś? Stary Jarosławie, panie Jarku, gdzie pan się schował? Panie Jarku, no proszę wyjść z domu, no proszę się pokazać tutaj do kamery. Panie Jarku. O, ktoś jedzie. Czekajcie, bo nam jeszcze coś z samochodem zrobią. Ale to są te same dwie osoby, które jechały wcześniej w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, nie? Dosłownie te same. Najpierw ten jeden, a później ten drugi ziomo. Dobra, bo tutaj jest jakiś w ogóle taki lasek. Ej, co jest? Czekajcie, bo nasz maluszek nie chciał ruszyć. Okej, tutaj mamy jakiś kawałek takiego lasku po prostu. Dobra, jest droga wewnętrzna w Starym Jarosławiu. No i teraz tak, nie tutaj. Dobra, zatrzymamy się w tym miejscu i poszukamy. Jest jakaś kapliczka. Dobra, a wiecie, w jaki sposób możemy w sumie poszukać? W taki prosty sposób. Weźmiemy sobie tę kamerę. O, to jest botek chyba, nie? Jedzie. Ej, Jezu, powiem wam, że to, że odkryłem ostatnio, że na scrollu można tak robić na tej kamerze, to jest dla mnie mistrzostwo świata. To jest coś, co uwielbiam na, nie wiem, w BeamNG Drive zawsze do miniaturek czy do czegoś, to ja dopiero ostatnio to odkryłem, że faktycznie na Shift P mogę zrobić w ten sposób i jeszcze wiecie, mogę kamerą sobie tak majtać i przybliżać, oddalać. Stary Jarosław 19, nie widzę Jarosława w Starym Jarosławiu. Tutaj widzimy za to pusty interior. Okej, tutaj też go nie widzę. Panie Jarku, proszę się pokazać w oknie albo gdzieś. No proszę się pokazać, halo. Działki nad morzem, okej, tutaj go nie ma, nie widzimy go przynajmniej. Panie Jarku, no proszę wyjść na moment.
Ty! O kurcze, ty, a tego nie widziałem, że on tu stoi i się patrzy. Teraz ten duch. O kurcze, ty, widzieliście to? Patrzcie na to. Że chłop po prostu tutaj stoi i się patrzy. O kurde. Dobra, to nie wiedziałem, że to tak wygląda w ogóle w tym momencie. Okej, to mamy... Ej, a to jest ciekawostka też pewnego rodzaju, nie? Że on tutaj dalej siedzi. Po tym jak zrobiliśmy tę achievkę już. Dobra, gdzie jest ten Jarosław? Bo wy mówi... No z tego, co mi się wydaje, nie jestem na 100% pewien. O kurczę, czekajcie, że w Starym Jarosławiu miał być Jarosław. Dobra, wyjeżdżamy, żeby nie było ktoś tam teraz pipczy cały czas. Halo, panie Jarku, proszę się pokazać do kamer. Panie Jarku, Jareczku, proszę się pokazać. Kamera nie gryzie, panie Jarku. Dobra, zjedźmy sobie tutaj. Czekajcie, tu patrzyliśmy. Tutaj paczkę jakąś dostarczaliśmy na pewno. Dobra, ja nie jadę. Kto tam tak piprzy? Co jest? Czekajcie, sprawdźmy go. Ej, skąd my słyszymy? Ej, Jezus Maria, ten zoom jest piękny, powiem wam. Tak jak mi się to podoba, to jest... Nawet nie uwierzycie. Gdzie on tak pipczy? Ej, co jest? Jakim cudem my słyszymy ziuta z takiej odległości? Dobra, my chyba nie widzimy po prostu z tej odległości już ludzi. Mam wrażenie. Ej, co jest? Tutaj! Ej, my to... Kto tu trąbi? My to widzimy! Me wymienia uszczelkę pod głowicą. Ej, tu RP się odgrywa! Ej, co my odkryliśmy właśnie w tym momencie? Ej, ta kamera Shift plus P to jest jakieś mistrzostwo świata. Przecież my możemy podglądać ludzi na tej kamerze, a oni nawet o tym nie wiedzą. Ej, patrzcie na to, oni myślą, że sobie tutaj gadają, a my wszystko widzimy. Praktycznie. Gość driftuje, proszę państwa. Znaleźliśmy szajkę niebezpiecznych osobników.
Gdzie to jest w ogóle? W Krupach czy coś? Tutaj jeden się chowa, nie wiem, RP wymienia uszczelkę w BMW. Tutaj drugi się jeździ na drifcie. Ty możemy jego nazwy nie możemy zobaczyć tylko. A trzeci gdzieś tu biegał sobie przed chwilą. Tutaj coś w ogóle jest odpalone jakby. Ale bez kitu, aż stąd słyszeliśmy. Ja przypominam, że my jesteśmy tutaj, w tym miejscu przecież. Ja pierdzielę, no nie znajdę tego pana Jarosława chyba. Dobra, w kolejnym odcinku chyba trzeba będzie pana Jarosława znaleźć, no bo coś nie mogę go znaleźć, powiem wam. W sensie, bo nie pamiętam, w którym domku on jest. Myślałem, że wiecie, że to będzie na tyle widoczne, że ja po prostu pojadę i zobaczę tego od razu od buta, ale jednak myliłem się, przepraszam bardzo. No niestety, proszę państwa. O, tu jest sklepik. O, jest! Ty, znalazłem! Jest! Pod sklepem spożywczym! No dobra, ej, jedziemy do sklepu spożywczego, czekajcie. Chcę zdjęcie z panem Jarosławem. O kurczę, dobra, przebiliśmy się maluszkiem, żeby nie było. Daliśmy radę. Jedną rzecz mamy z głowy przynajmniej już załatwioną. Dobra, oj, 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 panie, mi scusi, mi scusi, Ezio, mi scusi. Dobra, podjedźmy sobie tutaj, cyk. Okej, i teraz... <laughs> Ja chcę z panem Jarosławem fotkę mieć. O kurczę, pieczone, czekajcie. Ja i mój kumpel razem pod starym Jarosławem. Starym Jarosławiu jest stary Jarosław, cyk. Dobra, mamy zaliczoną kolejną rzecz z aktualizacji ostatniej z DW205. Także ja już jestem zadowolony, jeżeli chodzi o tę drogę. Zrobiliśmy dwie tajemnice, które tutaj na nas czekały. Znaleźliśmy starego Jarosława w Starym Jarosławiu. No, ogarnęliśmy praktycznie większość rzeczy chyba z tej drogi. Jeżeli coś pominąłem, to możecie śmiało też pisać. Znaleźliśmy jeszcze dzisiaj nadprogramowo szajkę jakichś kryminalistów, którzy, nie wiem, zmieniają blachy i kręcą liczniki w samochodach, którzy cały czas siedzieli i pipczeli tylko. No dzisiaj naprawdę dużo rzeczy udało się zrobić, także fajnie, fajnie, jestem z tego faktu zadowolony. Jestem też zadowolony z tego faktu, że ten maluszek naprawdę zyskał dużo mocy w porównaniu do tego, jak działał kiedyś. Powiem wam, że nadzwyczaj dobrze mi się jedzie tym maluchem. Jak na to, że to jest podstawowy samochód. No patrzcie, przecież tutaj stówę już osiągnęliśmy. Okej, czekajcie, ale to nie Pątnowo, przecież my nie mamy do Pątnowa, tylko do Grzybna, a to jest Grzybno, no dobra, dobra, przepraszam. Teraz dobrze pojechaliśmy jednak.
Dobra, gdzie się powinniśmy zrespić, żeby dojechać szybciej w Sławnie czy w Darłowie do Karwic, Sęczkowa? Darłowo wybiorę, powiem wam. Dobra, ale to musimy w ten sposób wybrać. I pojedziemy oczywiście maluszkiem, żeby nie było. Cały dzisiejszy odcinek jest poświęcony jeździe maluszkiem. Tutaj też stoi jakiś sagan, kurcze, i nawala w ten klakson. Ja pierdykam. Co ci ludzie mają z głową? No i po co tak trąbisz, typie? Pacanie ty, no. Teraz ja trąbię. Po co on tak trąbi? Jak on trąbi, to ja muszę trąbnąć aż. No i co ty tak trąbisz, gościu? Dobra, jedziemy szybko, wyjeżdżamy z tego Darłówka, żeby nie było, kurczę, słychać tych pacanów, którzy tam stoją w mieście i nic nie robią. I lecimy, lecimy stąd na spokojnie, powiem wam, tak o. Lecimy teraz na oczywiście właśnie Karwicę Sęczkowo w poszukiwaniu jeszcze jednej rzeczy, którą dzisiaj musimy znaleźć. Okej, dobra, także... O kurczę, tam wypadek za nami był. 18,9 w ogóle powiem wam, że jak na to, że zrobiliśmy kawałek jednak trasy, to maluchem spaliliśmy tylko 2 litry za ten czas. Także to też nie jest tak, że nie uda wam się zarobić jakby jeżdżąc maluchem na paliwo, nie? I na jakieś tam wydatki. 124 by the way, kilometrów na godzinę, mój rekord. W tym momencie osiągnąłem swój rekord na maluchu. Dobra, ale wolałem zwolnić, bo tutaj policja często stoi. O, wiem, pisaliście z takich jeszcze ciekawostek, że w tej aktualizacji, przy okazji aktualizacji tej świątecznej, Winter Update, Winter DLC, Winter Update, jak zwał, tak zwał, to, że tutaj jak policja stoi, to policja nie ma na sobie śniegu jakby. I w sumie to jest całkiem nie tyle, że logiczne, co rozumiem, że nawet devowie mogli o tym zapomnieć po prostu. To jest taki mały detal, nie, że faktycznie, że nawet mnie nie dziwi, że ktoś mógł o tym zapomnieć po prostu, nie? Że faktycznie hej, mamy tutaj element policyjny i ten element policyjny nie ma na sobie śniegu. A ciekawi mnie, czy w sumie boty mają na sobie śnieg. Chociaż nie, my widzieliśmy dzisiaj... O kurczę, tutaj ktoś ostro poleciał. Widzieliśmy dzisiaj chyba tego, jak to się nazywa? No i po co we mnie wjeżdżać, typiarzu? Ja pierdzielę. A miałem mówić, że widzieliśmy bota w BMW i ten bot w BMW chyba miał na sobie śnieg, z tego co mi się wydaje. Dobra. Karwice Sęczkowo, gdzieś w tej okolicy to powinno być, więc ja sobie staję tutaj w rowie.
I szukamy tego miejsca. Gdzieś ponoć w niebie to jest, ale gdzie? Pomiędzy Karwice a Sęczkowo. Dobra, tylko jest, wiecie, jaki problem mały, że jest szansa, że ja w nocy tego nie zobaczę po prostu. Że w nocy może mi się to zlać i tego kompletnie nie obczaimy. A najgorsze, że nie wiem dokładnie, w jakim to jest miejscu, nie? To jest ten minus. Czekajcie, tu jest droga, tu jest to, tu jest skrzyżowanie. Okej, my jesteśmy już wysoko w niebie i dalej tego nie widzimy. Ty, to jeszcze wyżej gdzieś? Widzowie, to napiszcie gdzie mniej więcej, bo nie widzę tego na razie. Dobra, jasno się chyba zaraz zrobi, chyba że to po prostu będąc tak wysoko, to jest jaśniej. Ewentualnie jak wysoko powinienem lecieć, bo mam wrażenie, że jestem już dosyć wysoko, ale nigdzie tutaj nie widzę tego, o czym właśnie pisaliście, nie? Nie widzę tutaj kompletnie tej... Chociaż czekajcie, tam coś błyszczy. Ale to są gwiazdy chyba po prostu na niebie, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, wstanie dzień, to może więcej zobaczymy teraz. O, a tu co to jest? To. A to co to jest? Nie, no to jest chyba droga normalna, nie? Nie, to pociąg. Ej, tu pociąg jest? Co to jest za miejsce? Dobra, to może być pociąg faktycznie. Nie, no to jest droga normalnie. Tu coś jest. Dobra, może to jest to. Może to jest to, widzowie. Tylko że to wtedy nie jest aż tak w niebie schowane bardzo. Ej, ale i tak fajnie na tej kamerze, nie? Że możemy takie rzeczy zobaczyć. Ja pierdzielę, powiem wam, odkrycie tej kamery to jedna z lepszych rzeczy, które udało mi się odkryć. Czekajcie jeszcze raz, bo możliwe, że z dołu będzie szybciej po prostu. No, to w ogóle nie jest w powietrzu jakby daleko. W sensie to nie jest wysoko, to jest po prostu kawałek trzeba podlecieć. I co powinniśmy tu zobaczyć w teorii? W sensie wybierane samochody tutaj są, tak? Jakby w tym budynku. Ale to by nie było nic nadzwyczajnego, powiem wam, bo w różnych grach właśnie mamy takie lokacje, gdzie na przykład trzeba było NPC schować, które gdzieś tam zginęły, czy coś takiego, nie? Także okej, czyli to, tak? To o to chodziło wszystkim, którzy mi pisali, że to jest ten jakiś punkt wybierania samochodów, czy coś takiego. No dobra, odkryliśmy jakieś tablice, tajemnice dzisiaj na tym serwerze, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, wiecie, co możecie zrobić. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.